Co to znaczy być systematycznym w social sellingu? Jak dużą, jak dużo czasu należy poświęcić na budowaniu? Patrząc na to z perspektywy osoby, która wchodzi na rynek, prawda, chce zdobyć pozycję, nieważne czy, czy to jest kwestia zawodowa, w sensie buduje swoje, swoje C V, chce się pokazać rekruterom, czy raczej jest to przedsiębiorca, który szuka potencjalnych partnerów biznesowych, to jest pytanie, po pierwsze, kiedy można się spodziewać efektów, kiedy można delikatnie lub niedelikatnie przejść do interesów, a z drugiej strony, ile czasu poświęcać na to budowanie wizerunku? Czy jest tu jakaś zasada, czy, czy algorytmy coś mówią na ten temat? Czy...
Jak wszędzie, yy, może ja nie wyglądam, ale świetnie znam się na odchudzaniu. Yy,
<laughs> Ja też.
Metoda małych kroczków ponoć działa najlepiej.
Mhm.
I zacząć od małych kroczków. Zacząć od tego, żeby nauczyć się jeść tą małą łyżeczką i dawać na początku trochę mniej, tak żeby przyzwyczaić się do tego, żeby nie, nie poświęcać temu medium aż tak dużo czasu. Co to znaczy być regularnym na przykład w publikacji na LinkedIn? Otóż posty na LinkedIn żyją od siedemdziesięciu dwóch do godzin, do pięciu dni, do dwóch tygodni czasami się zdarza. I tak naprawdę dla LinkedIn wystarczy, jeśli opublikujemy coś raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, to już jest naprawdę optymalnie, trzy razy w tygodniu to jest super. To, to jest wystarczająca ilość, którą musimy robić, żeby być zauważalni i możemy śledzić, ile osób dzięki temu trafia na nasz profil na LinkedIn, bo tego nie podpowiedziałem, ale na LinkedIn mamy pełną analitykę swojego profilu. Możemy zobaczyć, kto wszedł na nasz profil i możemy z tych osób również wybrać te, które będą dla nas ciekawe do kontaktu, bo nie wszyscy będą nam lajkowali, nie wszyscy będą nam pisali komentarze. To jest jeśli chodzi o publikacje. Jedna, dwie na tydzień w zupełności wystarczą. Możemy znaleźć jakiś ciekawy artykuł, wrzucić go, a u góry napisać swój komentarz do tego artykułu. To też nie muszą być treści, nad którymi strasznie musimy pracować. To może być taki rozszerzony Twitter. Zresztą LinkedIn pozwala nam na powiązanie konta twitterowego z LinkedInowym i za jednym razem, gdy coś publikujemy na LinkedInie, opublikuje się to też na Twitterze, także moim zdaniem warto też to wykorzystać. Drugi mały krok to jest budowanie sieci kontaktów. Nie musimy zapraszać od razu wszystkich, możemy sobie to, że tak powiem, podzielić. Dziennie zaprośmy trzy osoby, pięć osób i to wystarczy, żeby do końca tygodnia mieć zaproszonych dwadzieścia pięć osób. W ciągu miesiąca z tego nam się zrobi sto dwadzieścia pięć osób. Jeśli nam z tego osiemdziesiąt procent zaakceptuje, no to nasza sieć już wzrasta. Zapraszamy wszystkich, którzy weszli w interakcję z tymi treściami. To nie trwa zbyt długo, natomiast moim zdaniem nie warto poświęcać czasu na ciągłe scrollowanie i szukanie tego rozrywki i, i, i wiadomości z tego medium, tylko właśnie użyć wyszukiwania. Jeśli możemy wyszukać treści, to wpiszmy słowo kluczowe, jakich treści szukamy i naciśnijmy Enter i wyskoczą nam lista osób, które opublikowały, możemy sobie to podzielić w zależności od tego, czy to były najnowsze, czy, czy które przyniosły nam więcej zaangażowania. W związku z tym ja bym w tą stronę poszedł.
A słuchaj, jest tutaj też takie pytanie od Olafa Rutkowskiego. Co uważasz, co myślisz na temat trybu szpiega na LinkedIn, czyli taki, takiego ogłoszenia typu specjalista z branży oprogramowanie komputerowe wyświetlił twój profil, czyli taki tryb ukryty.
A, znaczy jest tak, owszem, jak najbardziej da się w ten sposób działać, ale moim zdaniem jest to błąd. No, znaczy, dobrze jest odwiedzić konto konkurencji i zobaczyć, co tam mój konkurent robi i wtedy sobie włączyć tryb ukryty, żeby on nie wiedział, że to byłem ja. Natomiast jeśli odwiedzamy potencjalnego partnera biznesowego, osobę, z którą chcemy się połączyć, to też trochę prowokujemy ją. Jeśli my weszliśmy na jej profil, ona wie, że to byliśmy my, a mamy świetnie przygotowany profil, ona przyjdzie ten, teraz na nasz profil i zobaczy, kurczę, on pisze o tym, ma artykuł o tamtym, można się z nim jednym kliknięciem umówić na rozmowę. Zapraszam na mój profil, da się coś takiego zrobić. Można sobie ustawić w Calendly swój kalendarz w taki sposób, aby właśnie to konwertowało na rozmowy telefoniczne, na doradztwo.
<laughs>
Jeśli pracujemy w takim modelu, że nasz model biznesowy jest oparty o, konsultatyw, o sprzedaż konsultatywną, jesteśmy konsultantem, to nie ma problemu ustawić sobie na LinkedIn znaczka w polecanych, umów się ze mną na rozmowę. Napisać krótkie call to action, piętnaście minut może ci nie, nie rozwiąże wszystkich problemów, ale podpowie, w którym kierunku iść. W związku z tym ja bym odradzał wchodzenie w trybie anonimowym na, na profile wszystkich osób, chyba rzeczywiście musimy ją odwiedzić z jakiegoś powodu.
Nie chcemy się za bardzo ujawniać.
Dokładnie.
A słuchaj, czy, a co pisać o sobie? Bo są takie osoby, które no, są słynne takie fragmenty, które się pisze przy, przy nazwisku, prawda? Nie wiem, tam czarodziej tego i owego, mistrz, nagłówki, tak, pomogę w sprzedaniu, nie wiem, transatlantyka, no coś takiego.
Tak. A, chodzi ci o nagłówek, rozumiem, tak. O, tak.
Czy raczej lista, długa lista jak gdyby tytułów naukowych albo tytułów zawodowych, profesjonalnych.
Mhm.
Jak, jak się przedstawić, bo to ja rozumiem, że, że to jest forma jak gdyby takiej, no, wizytówki.
Tak, nagłówek idzie wszędzie z nami. Jeśli coś publikujemy, to pojawia się nasz nagłówek. Jeśli skomentujemy, pojawia się nasz nagłówek. Jeśli polecimy, pojawia się nasz nagłówek. W związku z tym dobrze, żeby on tak naprawdę wyróżniał się spośród innych nagłówków. I to jest idealnie.
E, natomiast to nie jest tak, że zrobimy go raz i możemy o nim zapomnieć. Nie, testujmy. Może raz wyjdzie lepiej to, może innym razem trzeba będzie zmienić. Jeśli na przykład przygotowujemy webinar, e, przygotowujemy, e, jesteśmy autorem książki i ją właśnie będziemy wydawali, przygotujemy się do wielkiego, e, wielkiego wydania, no to napiszmy to w nagłówku, tak? Zapraszam na, na, na premierę mojej książki. To nie jest zalane w betonie, to jest dynamiczne, w związku z tym powinniśmy nad tym pracować i to zmieniać. Nie powiedziałem też jeszcze jednej rzeczy, profile możemy przygotować w wersjach językowych i dla każdej wersji, tak,
A właśnie, bo tutaj pozwolę sobie przerwać, tu padło właśnie pytanie, czy tworzyć wersje językowe, czy robić jedną wersję z kilkoma fragmentami, czy robić różne wersje językowe.
tak. Jest tak, LinkedIn zabrania tworzenia więcej niż jednego konta, ale jeśli zakładamy sobie konto na LinkedIn, to na swoim profilu po prawej stronie u góry mamy możliwość dodania aliasu językowego. I możemy ich przygotować dwadzieścia cztery w chwili obecnej języków obsługiwanych przez LinkedIn. Możemy mu po kantońsku, po, <laughs> nie, klingońskiego nie obsługuję, ale, ale kantoński jest, węgierski jest, czeski.
Klingoński na przykład. A, szkoda.
Wszystkich naszych sąsiadów dookoła e, możemy przywitać w języku, e, którym on mówi. E, niewiele osób sobie zdaje z tego sprawę. W Rosji LinkedIn jest zabroniony, ale e, ma cztery razy więcej użytkowników niż mamy w Polsce, którzy aktywnie tam działają. W związku z tym przygotowanie swojego profilu również w języku rosyjskim, jeśli szukamy tam partnerów handlowych, moim zdaniem jest ciekawe.